Jesteśmy w Sopocie, więc i zdrapeczka morze pieniędzy musi być. A reszta w odcineczku. Hejka kochani, przed nami zdrapeczki przywiezione prosto z nadmorza, z Sopotu. Mamy takie zdrapeczki jak wielkie granie, ekstremalne, siedem lecą dolary i morze pieniędzy. Byliśmy nad morzem, więc musieliśmy przywieźć morze pieniędzy i morze pieniędzy wydrapiemy. Ja mam taką nadzieję. Wyczymcie mocno kciuki, żeby tak się też stało. Ok, zaczniemy sobie od tych morza pieniędzy. Zdrapeczka z numerem czternastym. Dajcie znać w komentarzach, czy macie swoje ulubione numerki. Dobrze. Szukamy takich liczb jak osiemnaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia osiem. Albo jeszcze kotwicę i taki safe, można powiedzieć. Skrzynia. pięćdziesiąt pięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści dziewięć, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dziewięć, pierwszy obok, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt siedem, kolejny obok, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa nie mamy, czterdzieści pięć nie mamy, piętnaście nie mamy i jest skarb, jest skarb. Miałam nadzieję w tej zdrapeczce i jest wygrana, czyli będziemy mieć wygraną z nadmorza. trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt cztery. Dobra, a tu mamy dyszkę. Zawsze dyszka z powrotem. Czy to jest... Yy, no nie, dwukrotności nie ma, jest po prostu dyszka. Super! Morze dało nam pieniążki z powrotem. Ok, to teraz zdrapeczka. Lecą dolary. Zdrapeczka z numerem dziesięć. I szukamy następujących liczb. jedenaście, pięćdziesiąt pięć, czternaście, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć. Takie mamy liczby. piętnaście. Pierwszy obok, czyli to już jest zły omen. trzydzieści osiem, pięćdziesiąt sześć obok, czterdzieści trzy, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt cztery obok, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, czterdzieści siedem, osiemnaście, trzydzieści dziewięć, trzynaście, trzydzieści trzy, dwanaście obok, ostatni rząd, szesnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt siedem i dwadzieścia osiem. No niestety zdrapeczka jest pusta. Teraz wielkie granie. Zdrapeczka z numerem trzynastym. Okaże się, czy to jest pechowa trzynastka, czy szczęśliwa. czterdzieści dwa, czterdzieści siedem, szesnaście, pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt dziewięć. Takich liczb szukamy. pięćdziesiąt pięć. Pierwszy obok, czyli znowu zły omen. trzydzieści sześć, czterdzieści cztery, siedemnaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden obok, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia pięć. Jesteśmy w połowie, nic nie ma. trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści trzy, czterdzieści trzy, dwanaście, jedenaście, czterdzieści sześć obok, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć i ostatnie dziewiętnaście. No niestety ta zdrapka też nam nic nie dała. Mamy ostatnią zdrapkę za dwadzieścia złotych. Nasza nowość lottowa. Ok, przesunę na razie na górę, żebyśmy widzieli wszystko dokładnie. Nie pozostało nic innego, jak trzymać kciuki, żebyśmy się odbili od dna. I musimy znaleźć siedem, a mamy dwadzieścia jeden, czternaście, dziesięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, dwa, dziewiętnaście, jedenaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści, czyli jak już od góry nic nie ma, to raczej marne szanse, że coś nam jeszcze wpadnie. trzy, dwadzieścia cztery, dwanaście, jest siedem, czyli jest nadzieja. sześć, trzynaście, trzydzieści dwa, może, może jeszcze możemy na coś liczyć, czy już zdrapka nam więcej nic nie da. Co myślicie? dziewięć, cztery, osiemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, osiem, szesnaście i dwadzieścia pięć. Okej. Sprawdźmy naszą wygraną. Jak obstawiacie? Ile będzie? Chwila prawdy. dwadzieścia złotych. Jest zwrot za zdrapkę. Czyli jesteśmy dwadzieścia złotych w plecy. trzydzieści wygrane. Na pomnożenie jest, więc taki w miarę odcinek. Taki w miarę. Coś tam to może sypnęło, nie za dużo. Tak samo jak u nas. Nie dało tyle, żeby z powrotem jechać po zdrapki nad morze. No, cóż zrobić. Ja dziękuję Wam już dzisiaj za oglądanie i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki! Pa!